Problemy, z którymi spotykamy się na produkcji, są często dość skomplikowane. Są na tyle skomplikowane, że czasami chyba wielu osobom się gdzieś zaciera rzeczywistość matematyczna czy logiczna, bo chcąc rozwiązać swoje problemy, często podaje się nierealne kryteria. To takie trochę jakbym chciał sprężynę, która ma się rozciągać, ale ma być jednocześnie ściśnięta, albo to przysłowiowe zjeść jabłko i mieć jabłko. No dobrze, ja może powiem tutaj o takich sprzecznych kryteriach, z którymi mierzę się od lat, nad którymi warto się zastanowić, bo no niestety one są, tak jak słowo wskazuje, sprzeczne. Pierwszy przykład to ktoś mówi: ja chcę minimalizować przezbrojenie i jednocześnie krótki lead time. No tak, ale minimalizacja, i tutaj dodam ilości przezbrojeń, to nie jest optymalizacja, to rozróżniam. Optymalizacja a minimalizacja to są dwa byty, ale chcę minimalizować ilość przezbrojeń, bo przezbrojenie kosztuje i tak dalej i mieć krótki lead time. No tak, ale jak minimalizujesz ilość przezbrojeń, to produkujesz w partiach. Jak produkujesz w partiach, to wydłużasz lead time, więc z definicji jest to sprzeczne. Więc albo poszuka się jakiegoś kompromisu między jednym a drugim, ale to będzie kompromis, a nie zoptymalizowane dwa parametry. Krótki lead time i minimalizacja ilości przezbrojeń. No chyba że jest to jedno zlecenie, <laughs> ale zakładam, że tak prostych przypadków nie ma. Przezbrojenie to jest funkcja techniczna i bez optymalizacji działań na poziomie technicznym nie ma mowy o skracaniu czasu przezbrojenia. No jeszcze są rzeczy organizacyjne, ale to dłuższy wątek. Jest jedynie mowa o minimalizacji ilości przezbrojeń, o tym, że można zmienić kolejność przezbrojeń, że zminimalizować łączny czas poświęcany na przezbrojenie, ale nie jest to optymalizacja czasu trwania przezbrojenia. Kolejne sprzeczne kryterium, o którym bardzo często też słyszę, to takie, że ja muszę dotrzymywać terminów klientów, czyli mój tam on-time delivery, z którego jestem rozliczany, no musi być bardzo wysoki, bliski 100%. Ale jak szef zadzwoni, to ja muszę zrealizować to, co szef każe, bo kolega do szefa zadzwonił z zaprzyjaźnionej firmy i powiedział tam: słuchaj Franek, musimy to zrobić, nie mam wyjścia, jestem tutaj na deskach. Okej. Szybciej czy później każda organizacja stanie się na tyle duża, że takich wrzutek nie będzie. Takie wrzutki są w każdej firmie normalne. Po prostu są, takie jest życie. Ale jeżeli jest możliwe, że ty te wrzutki realizujesz, to jest to poważny sygnał, że masz ukryte wolne zdolności produkcyjne, bo się da, prawda? Da się Jeżeli nie uruchamiając drugiej, trzeciej zmiany nadgodzin, czy nie delegując tego do kooperacji, da ci się te wszystkie wrzutki od prezesa zrobić i nie musisz przesuwać tamtych terminów, no to jest to sygnał, że masz ukryty potencjał do optymalizacji na produkcji. Ale generalnie jakbyś go nie miał, to coś jest kosztem czegoś. Nie da się mieć nabitego harmonogramu na maksa i coś cudownie rozszerzyć, no bo teoria względności w harmonogramowaniu raczej nie ma zastosowania. Kolejny sprzeczny taki sygnał, może sygnał. Ja bardzo często słyszę, że panie, tu się zawsze produkowało w partiach, ja będę produkował w partiach, produkuję i będę produkował. Bo tutaj tak jest i my wiemy, że to się opłaca. Tak, my mamy nad, hiper, nad wielką wiedzę, wiemy, że się opłaca. Okej, wiecie, to nic z tym nie róbcie. Wszystko wynika z tego śmiesznego wzorka z ekonomii, w którym ten koszt przezbrojenia, niestety jednostkowy koszt jest w mianowniku N i tak to jest. Ja mówię dlatego, że on jest śmieszny, bo on nie uwzględnia miliona innych czynników, typu na przykład koszty utopione w tych zapasach, których nikt nie kupił. A ja w życiu widziałem całe hale różnych produktów, które były robione na magazyn i nikt ich nigdy nie kupił. Po prostu były, poprawiały nawet wynik finansowy, potem się może sprzedało, pracownicy chętnie kupili. Fajnie, ale produkowanie w zbyt dużych partiach, bo ja nie mówię, że <laughs> będziemy produkować w jednej sztuce, to w niektórych branżach jest po prostu niemożliwe, ale w zbyt dużych partiach jest zawsze niebezpieczne i to jest przykład czystego marnotrawstwa. Natomiast czasami warto zastanowić się, czy te partie nie powinny być trochę mniejsze, bo ta produkcja w partiach też ukrywa problemy organizacyjne firmy. Kolejny taki sygnał, który słyszę, to tak, wszyscy mówią, jak się zapytam, macie wąskie gardło? No pewnie, że mamy, wie pan, tutaj jest, problem polega na tym, że kogoś się nie zapytać, to kolega zawsze mówi, że jest u innego kolegi te wąskie gardło, no i tak na liczbach trudno dojść, gdzie to wąskie gardło tak naprawdę jest, ale okej, załóżmy, że jest. I co z tego? Większość z was nic z tym nie robi. Wiecie, że są. Nie wprowadzacie specjalnych metod, żeby więcej wycisnąć, skoro od tego wąskiego gardła zależy przerób przedsiębiorstwa, żeby coś z tym zrobić. Po prostu jest, bo jest i tyle. A to jest trochę za mało. Natomiast często mówi się, że no my musimy realizować zamówienia klienta. Są wąskie gardła? Są. Jak klient coś rzuci, to musimy robić. No tak, ale jeżeli są te wąskie gardła, to trzeba zderzyć te oczekiwania klientów z tym wąskim gardłem. Ale to trzeba chcieć. Kolejną taką rzecz, o której, czy taki sygnał, o którym bardzo często słyszę, No to jest taki, że musimy optymalizować koszty przezbrojenia, ale tutaj, przepraszam, koszty produkcji, ale tutaj jest wielka pułapka, że ktoś chce, żeby na przykład system planowania produkcji czy harmonogramowania produkcji analizował koszty i produkował według najniższych kosztów, ale tu jest gigantyczna pułapka. Ta pułapka jest taka, że mamy stare, zamortyzowane maszyny, w których nie ponosimy już żadnych kosztów, czyli koszt pracy zasobu jest niski i każdy algorytm, jeżeli nie wprowadzi mu się jakichś dodatkowych czynników, będzie preferował te stare maszyny. Być może niewydajne. Mamy niższy koszt. Tak więc jest to bardzo, bardzo często niebezpieczne. Musi podlegać analizie. Algorytm musi dowiedzieć się o czymś więcej, o jakichś dodatkowych kryteriach, bo inaczej po prostu będziemy preferowali coś, czego nie chcieliśmy. Kolejny też taki argument, to są takie elementy powiązane, czy takie sprzeczne kryterium, to jest takie, że no panie, no ja muszę zbierać wsad, bo mam tu urządzenie energochłonne, czyli to bardzo dużo energii zabiera, a z drugiej strony wszyscy mnie cisną na lead time produkcji, on musi być krótki. <laughs> Ale jak zbierasz wsad duży, to lead time też się wydłuży. No to nie jest kryterium wspólne, to jest kryterium sprzeczne. Ja nie mówię, że jest w tym coś złego, tylko trzeba sobie zdawać z tego sprawę, że zbieranie wsadu będzie powodowało, że to mi musi się gdzieś z innych procesów uzbierać. Ja muszę na to poczekać, jak to przerobię. Więc z definicji ten lead time mi się wydłuży. Więc albo minimalizujemy wsad, czy zmniejszamy, bo minimalizujemy to jest złe słowo w tym przypadku, i skracamy lead time, albo zwiększamy wsad i wydłużamy lead time. Warto czasami się zastanowić, bo jeżeli słyszy się te sprzeczne kryteria n razy, to no to chyba trzeba dojść do wniosku, że problem jest bardzo duży, ale też trzeba się czasami zastanawiać, czy nasze oczekiwania są realne, bo coś musimy dać od siebie, żeby coś uzyskać, natomiast często my mówimy, że my nic od siebie nie damy, niech to system za nas zrobi. To jest błędne podejście. Tu cały czas jest interakcja człowiek, algorytm, maszyna i tak dalej. Nie da się zrealizować pewnych kryteriów przez algorytm, skoro sami jako ludzie nie wiemy, jak go rozwiązać. Trzeba się najpierw zastanowić, jak ja bym to rozwiązał, bo ktoś to musi oprogramować. No to tyle takiego smutnego filmiku. <laughs> Dziękuję Państwu bardzo. Janusz Pieklik.